Jesteś sprzedawcą na EmpikPlace, ale masz wrażenie, że Twoja sprzedaż na platformie mogłaby iść dużo lepiej? Przygotowaliśmy dla Ciebie kilka sprytnych podpowiedzi, jak to zmienić. Szykując się do sprzedaży na EmpikPlace, sprawdź top sto produktów w swojej kategorii. Zrobisz to łatwo na stronie empik kropka com, klikając top sto, a następnie wybierając swoją kategorię. Możesz wybrać interesujący Cię horyzont czasowy, na przykład bestsellery tygodnia, miesiąca lub zeszłego roku. Sprawdź, jak oferowane przez Ciebie ceny kształtują się na tle konkurencji. Zrobisz to w naszym dashboardzie marketplace dashboard kropka empik kropka com. Możesz tu wygenerować raport, który porówna ceny Twoich produktów z cenami konkurencji. Po przejściu do analizy cen możesz wskazać zakres dat, który Cię interesuje, lub wyszukać tylko konkretne produkty po nazwie lub I D produktu. Dla każdego produktu masz podaną Twoją cenę produktu, minimalną cenę na portalu, informację, na jakiej pozycji z uwagi na cenę widniejesz na karcie produktu, liczbę sprzedanych sztuk produktu, wartość sprzedaży per produkt. Kolorem zielonym zostały oznaczone oferty, w których jesteś top jeden na karcie produktu. Kolorem czerwonym oznaczone są oferty, gdzie nie znajdujesz się na pierwszym miejscu. Dodatkowo w tym miejscu sprawdzisz, którą pozycję zajmujesz na karcie produktu. Czy wiesz, że aż osiemdziesiąt trzy procent internautów deklaruje, że najczęściej wybiera dostawę do paczkomatu? Nie posiadając u siebie tej formy dostawy, powodujesz, że duży procent klientów może porzucić koszyk zakupowy. Ale mam pewną podpowiedź. Jeśli posiadasz kilka form dostawy, wśród których jest paczkomat, wykorzystaj tę wiedzę i ustaw ceny wysyłki tak, aby w miarę możliwości cena tej dostawy była niższa niż pozostałe, dzięki czemu trafisz w oczekiwania swoich klientów. Formy i koszty dostawy ustawisz w panelu sprzedawcy EmpikPlace. Dobrym pomysłem jest także przejście pełnej ścieżki zakupowej okiem klienta w swoim sklepie. Złóż zamówienie, przejdź przez każdy etap jego realizacji, sprawdź, jakie komunikaty otrzymuje Twój klient. Pozwoli Ci to wyeliminować potencjalne błędy i niedogodności. Pamiętaj, aby przez proces przejść oddzielnie na komputerze i na telefonie. Możesz od razu oczywiście wprowadzić całą swoją ofertę, ale możesz też zacząć od wprowadzenia na przykład swoich dziesięciu topowych produktów. W takiej sytuacji powinieneś szybko zobaczyć rezultaty swojej pracy, co pozwoli Ci później stopniowo rozszerzać swoją ofertę. Karta produktu to miejsce, gdzie klient powinien znaleźć wszystkie interesujące go informacje na temat produktu. Jeśli Twoich produktów nie ma w bazie Empik i będziesz tworzyć nowe karty produktów, zrób je na tip-top. Niech karty będą czytelne, zawierały dokładne opisy i zdjęcia. Jeśli dodajesz właśnie swoje top dziesięć produktów, warto to zrobić bardzo starannie. Jeśli Twoje produkty są w naszej bazie i dodajesz tylko swoją ofertę do istniejącej karty produktów, zadbaj o koszty dostawy i stosunek cen produktów do kosztu dostawy, o czym wspominałam chwilę wcześniej.
I na koniec kilka przydatnych podpowiedzi. Jeśli masz produkt dostępny na przykład w trzech wariantach kolorystycznych i na innej platformie sprzedaje się doskonale kolor czerwony, to możesz spróbować u nas utworzyć drugą nogę sprzedaży w oparciu o inny wariant kolorystyczny, na przykład niebieski, i zobaczyć, jak to działa na innego klienta. Jeśli w swojej ofercie posiadasz produkt, który ma słabe opinie na przykład na innych platformach, nie dodawaj go do Empik, bo istnieje ryzyko, że i tu klienci nie ocenią go pozytywnie. Jeśli na jakiś produkt masz doskonałe ceny, najlepsze na rynku, możesz zaprezentować je jako cena promocyjna, a nie regularna. Klienci uwielbiają promocje, a widok ceny promocyjnej zawsze jest mile widziany. Tworzenie konceptów uzależnione jest od rodzaju produktu. Dobrze się sprawdzają w przypadku wariantów kolorystycznych. W przypadku tworzenia konceptu na przykład dla materaca czy mebla, gdzie jednym z kryteriów wyboru stanowi rozmiar, może się to nie sprawdzić. Klient nie znajdzie produktu z powodu braku rozmiaru w opisie.